Jest już kwadrans po godzinie 7, dziś 25 dzień lutego. Mamy pamiętny czwartek, bo to w czwartek wydano decyzję, która jest jednoznacznym kneblowaniem sędziego niezłomnego, sędziego Igora Tulei. Dziś Państwa i moim gościem na antenie Halo Radia jest pan sędzia Bartłomiej Przymusiński, pan członek Stowarzyszenia iustitia. Dobry wieczór, panie sędzio, witamy serdecznie.
Dobry wieczór.
Panie sędzio, pan sędzia Radzik, który w opinii wielu prawników miałby problem z uczciwym sędziowaniem podczas meczu piłkarskiego, dziś sądzi, że może zakneblować sędziego niezłomnego Igora Tuleję. Myli się, czy być może taka decyzja jest wiążąca i pan sędzia weźmie ją na tyle do siebie i po prostu wywiąże się z tego, co w tym piśmie jest zawarte?
No, przede wszystkim zaskakujące jest to, że pan Radzik swoją postawą pokazuje tak wiele sentymentów do okresu PRL-u, bo chyba postanowił się aktualnie zabawić w cenzora i decydować o tym, które media są przez niego uznane za właściwe i takie, w których ktoś może występować, a które, tak jak wasze radio, uznał za medium, w którym sędzia nie powinien się wypowiadać.
Mhm.
To jest dość zaskakujące dzielenie takie mediów przy jednoczesnej częstej obecności pana Radzika w telewizji publicznej.
I w telewizji Trwam, bo tam jest jednym z częstszych gości tej stacji, również Radia Maryja. Jest taka audycja, panie sędzio, rozmowy niedokończone, tam prowadzi ją słynny ksiądz i jest on bardzo często tam specjalistą, ekspertem z zakresu prawa, tam również często się wypowiada. Z przyjemnością panu kilka linków podeślę, bo jestem jednym z oddanych słuchaczy tej audycji. Warto wiedzieć, co dzieje się u konkurencji. Panie sędzio, czy to jest początek kneblowania przez tego typu postacie, negatywne postacie świata prawniczego, jak pan sędzia Radzik, kolejnych sędziów, kolejnych prokuratorów, kolejnych adwokatów, być może kolejnych obecnych w tym systemie prawnym, którzy mają wymierny wpływ na wygląd tej konstrukcji, tego systemu prawnego w naszym kraju?
Bez wątpienia widać, że nowe kierownictwo z politycznego nadania Sądu Okręgowego w Warszawie, przypomnę, że jego prezesem jest pan Schab, główny rzecznik dyscyplinarny, a wiceprezesem pan Radzik, jego zastępca na funkcji rzecznika dyscyplinarnego, również i tutaj wiceprezes, postanowiło zaprowadzić porządki polegające na tym, że sędziowie, którzy są politycznie niewygodni, są przez nich po prostu szykanowani, czy uprzykrzane jest im życie, bo przypomnę, że na przykład w ostatnim czasie innemu warszawskiemu sędziemu, Piotrowi Gąciarkowi, odmówiono zgody na prowadzenie zajęć dla aplikantów adwokackich.
Mhm. Mhm.
Również to uczyniło kierownictwo tego sądu, czyli panowie Schab i Radzik za tę decyzję odpowiadają.
Tak więc no, myślę, że tutaj możemy się spodziewać większej liczby tego typu działań. Pan Radzik pokazał już nie jeden raz, że sędziowie, ci, którzy są niewygodni dla polityków, od razu znajdują się na jego celowniku.
To niewątpliwie prawda. Spytam pana też zupełnie z innej strony. Co jeszcze musi się stać, aby być może jakaś inna instytucja poza naszym krajem, za naszymi granicami, była w stanie jakoś wymiernie wpłynąć na tę decyzyjność pana Radzika, postaci wcześniej komicznej, teraz już tragicznej polskiego wymiaru sprawiedliwości, człowieka, który ma za nic prawo, które obowiązuje wszystkich, jego okazuje się, że nie. Autorytety prawnicze zgłaszają, mówią jednogłośnie, że ten człowiek, no, mówiąc lekko, no, nie spełnia wszelkich norm prawnych, które predysponowałyby go do zajmowania tego stanowiska. Popiera tak zwaną neo-KRS, jest ikoną tej złej zmiany w polskim sądownictwie. Co jeszcze można zrobić, by tego człowieka odsunąć od, no, nazwijmy wprost, władzy?
To jest oczywiste, że zagraniczne instytucje, takie jak Trybunał w Luksemburgu czy Trybunał w Strasburgu, zajmują się węzłowymi problemami związanymi z polską praworządnością i nie będą się zajmować panem Radzikiem, bo on zbyt mało znaczy, żeby tego rodzaju instytucje miały się nim zajmować, ale po prostu pan Radzik przeminie tak, jak przeminą te czasy złe w wymiarze sprawiedliwości. I jestem przekonany, że będzie przez już długie lata przedstawiany jako przykład osoby, która dla własnych osobistych korzyści podejmowała decyzje, których prawdziwy sędzia nigdy nie powinien podjąć i prześladowała swoimi decyzjami sędziów broniących praworządności, stojących na straży prawa. I pan Radzik będzie po prostu jak w tej historii o Batmanie i Jokerze, takim Jokerem. Przejdzie do historii, ale nie będzie to coś, z czego mógłby być dumny.
Panie sędzio, sytuacja z dzisiaj potwierdziła tylko i wyłącznie negatywne opinie na temat pana sędziego Radzika. Czy w ogóle w Polsce można zakazać sędziemu, jakiemukolwiek sędziemu, pytam też o prokuratorów, wypowiedzi w mediach, odpowiedzi na pytania dziennikarzy? To jest prawnie możliwe, prawnie skuteczne?
Uważam, że nie można tak zrobić i ta decyzja pana Radzika nie ma żadnego umocowania, tym bardziej, że te felietony, które miał Igor Tuleya, przygotowywać, to nie miała być dla niego działalność zarobkowa, miał to robić w sposób społeczny.
Mhm. No oczywiście, to...
To też wyjaśnimy oczywiście słuchaczom, że tu nie chodziło.
I to były felietony edukacyjne, nie chodziło o jakiekolwiek zarobki, ja to w pełni potwierdzam, chodziło tylko i wyłącznie o działalność edukacyjną na rzecz poprawy świadomości obywatelskiej w zakresie prawa, jego obowiązywania i jego przepisów. Te wykłady, te felietony były bardzo barwne, bardzo kolorowe. One są na naszej stronie nadal, jeżeli państwo chcą, to można ich odsłuchać i samemu ocenić. To ważne, co pan mówi. Natomiast no, jeżeli nie sędzia z takim doświadczeniem jak sędzia Igor Tuleya, jeżeli nie sędzia, który stawił czoło tej pisowskiej machinie, która próbuje i skutecznie póki co niestety rozjeżdża polski system prawny w Polsce, to kto inny ma uczyć tych młodych aplikantów, to kto inny ma edukować społeczeństwo w zakresie tego prawa, które przecież obowiązuje nas wszystkich, jak nie taki człowiek.
No właśnie, myślę, że tutaj dochodzimy do konkluzji, która sprowadza się do tego, że być może dla pana Radzika byłoby bardzo wygodnie, gdyby społeczeństwo było niewyedukowane w tych tematach i pozostawało w nieświadomości.
Mhm.
Być może sobie myśli, że wtedy mógłby sobie na więcej pozwolić, bo myślę, że tego typu motywacja mogłaby na przykład stać za tym, żeby sprzeciwiać się działalności edukacyjnej, ale my jako sędziowie będziemy nie tylko bronić praworządności, ale będziemy też mówić obywatelom o tym, jakie mają prawa i czego mogą domagać się od przedstawicieli władz, a także jakie ci przedstawiciele władz mają ograniczenia.
Pan Radzik jest bardzo niekonsekwentny, bo o ile w zakazie dla pana sędziego Igora Tulei chwalił te szkolenia dla prawników, tak wobec pana sędziego Gąciarka uznał, że gdyby on ich szkolił, to to przyniosłoby ujmę godności urzędu sędziego. Skąd taka rozbieżność w jednej myśli tego samego człowieka?
To pokazuje, że uzasadnienie powstaje dopiero, gdy jest podjęta decyzja. Decyzja ta zapewne nie ma właśnie prawdziwe takiego uzasadnienia, jakie tam napisano.
Mhm.
Po prostu celem tym jest dokuczenie sędziom Gąciarkowi czy Tulei i pokazanie im, że w sytuacji, gdybyście siedzieli cicho, to mielibyście swobodę, pan sędzia Gąciarek mógłby prowadzić szkolenia dla aplikantów adwokackich, a Igor Tuleya mógłby zajmować się działalnością edukacyjną, ale niestety postanowili nie siedzieć cicho, tylko bronić zasad państwa prawa w interesie wszystkich obywateli i teraz widać jak na dłoni, jaką cenę za to płacą, a musimy też wiedzieć o tym, że swoją cenę za to wystawia również pan Radzik, któremu z pieniędzy polskich podatników płacone są bardzo wysokie dodatki za kolejne funkcje, które obejmuje.
Ale przecież sędzia w wieku, gdy może orzekać, po to przecież się uczył na to stanowisko, po to tyle lat praktyki, tyle wiedzy musiał posiąść, by móc orzekać, a nie wtedy, kiedy może orzekać, prowadzić głównie działalność edukacyjną, dydaktyczną, co sugeruje pan Radzik. Czy nam naprawdę w Polsce nie brakuje sędziów, że taki człowiek może zdejmować z urzędu wykształconych ludzi tylko i wyłącznie pod pretekstem jakiejś politycznej walki, batalii, politycznego nadania?
No, przypomnijmy, że orzekanie przez Igora Tuleję obecnie jest niemożliwe z uwagi na decyzję bezprawnej Izby Dyscyplinarnej, izby, która nie powinna funkcjonować w polskim porządku prawnym.
Mhm.
Tym bardziej jest niezrozumiałe, że zakazuje się Igorowi Tulei prowadzić działalności edukacyjnej w sytuacji, w której i tak nie ma on obecnie możliwości wykonywać swojego obowiązku orzekania.
Państwa i moim gościem na antenie jest cały czas sędzia, również członek Stowarzyszenia iustitia, pan Bartłomiej Przymusiński. Ja na zegarkach jest 25 minut po godzinie 19. Zapraszamy Państwa oczywiście na drugą część rozmowy, która już za chwilę. Póki co jest za pięć pół do ósmej. Wracamy do Państwa już za kilka chwil.
W każdy